Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i bardzo się cieszę, że widzimy się w kolejnym poranku z czasem seniora. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji, do wciśnięcia na dzwoneczek i naprawdę za chwilę wytłumaczę Ci, po co mi jest ta czapka na głowie pomimo tak pięknej pogody. Za chwilę dowiesz się, ale żeby właśnie się dowiedzieć, po co mi jest potrzebna czapka, zostań ze mną do samego końca. Przechodzimy do poranka z czasem seniora i w tym dzisiejszym poranku jakoś tak się układa, że chyba cały ten tydzień będzie taki bardzo nasycony ciekawostkami. I dzisiaj kolejna z ciekawostek. Dzięki intensywnemu krążeniu 90% energii cieplnej ucieka nam przez głowę. Jeszcze raz powtórzę. Dzięki intensywnemu krążeniu 90% energii cieplnej ucieka nam przez głowę. Ile to razy babcia mi powtarzała: załóż czapkę, bo się przeziębisz, załóż czapkę, bo będzie ci zimno. Uwaga. I właśnie tak się zastanawiałam kiedyś, co ta babcia sobie wymyśliła. Jak mi może być zimno, jak nie będę miała czapki na głowie? No, co ma czapka? Przecież cała jestem ubrana. No to czapka nie jest mi za bardzo do niczego potrzebna. Jak się okazuje i jak mówią badania, jednak czapka ważna jest, ponieważ to właśnie przez głowę ucieka 90% energii cieplnej, 90%, czyli tylko i wyłącznie 10% ucieka nam innymi innymi elementami naszego ciała. Właśnie te 10%, 90% ucieka przez głowę. To właśnie tam odbywa się bardzo dużo procesów. To właśnie mózg jako tak naprawdę główny element całego naszego ciała bardzo dużo energii potrzebuje do tego, żeby ciężko pracować, żeby nam pomagać, żeby nam podpowiadać. Jak taki bardzo dobry komputer steruje całym naszym ciałem, całą naszą mową, językiem, zachowaniem, postępowaniem, uczuciem, emocją. Po prostu mózg jest niesamowity, dlatego potrzebuje aż 90% energii do tego, żeby właśnie te wszystkie procesy zachodziły i dzięki intensywnemu krążeniu to tutaj tak wiele procesów zachodzi, że aż 90% energii cieplnej ucieka przez naszą głowę. No to ja dzisiaj stwierdziłam, że może warto jest założyć czapkę, żeby mi energia nigdzie nie pofrunęła, żeby była razem ze mną. Oczywiście żartuję i oczywiście jest to w przenośni, natomiast chciałam Wam zobrazować, że naprawdę mózg, głowa to są rzeczy, o które należy zadbać. I kiedy czasem chcemy wyglądać pięknie, młodo i cudownie, nie zakładając czapki, kapelusza czy czegokolwiek innego, to może warto jest się zastanowić, czy to naprawdę ma sens, że ktoś nas pochwali, że ktoś nam powie dobre słowo, że ktoś zwróci na nas uwagę. Może czasem lepiej rzeczywiście zostać jest w tej czapce, może rzeczywiście lepiej jest zostać w tym kapeluszu i pomyśleć trochę po prostu o sobie, a nie o drugim człowieku, co ten drugi sobie o nas pomyśli. Dzisiaj zachęcam do tego, żebyśmy się zatroszczyli o siebie, zatroszczyli o swoją głowę, o swoje 90% krążenia właśnie w tym obszarze naszego ciała. Zachęcam Was, pomyślmy dzisiaj trochę o mózgu, może napijmy się wody, może zróbmy jakieś ćwiczenia, może wróćmy do ćwiczeń właśnie z czas na pamięć, gdzie to ćwiczymy naszą pamięć w każdy poniedziałek. Może warto jest dzisiaj właśnie też o pamięci raz jeszcze pomyśleć. Może dzisiaj wykonujmy wszystkie czynności lewą dłonią, jeżeli jesteśmy praworęczni, to wykonujmy lewą dłonią to wszystko, co jesteśmy w stanie zrobić. Zachęcam Cię dziś po prostu do wysiłku związanego właśnie z mózgiem, z funkcjami poznawczymi, z pamięcią. Dziś zachęcam Cię właśnie do tego. Pozdrawiam bardzo serdecznie, pełna energii, no bo jak założyłam czapkę, no to już muszę być pełna energii, bo nic mi nigdzie nie ucieka. Więc pełna energii, zachęcam Cię do energii, do energicznego podjęcia tego dzisiejszego dnia. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin. Pa, pa, pa.